Siema, siema, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszy, bo dziś dosyć wieje. Dzisiejszy temat odcinka to stara, ale jara. Co z tego, że maszkara? A co ma to do tego do kur? Zaraz się dowiecie. Zapraszam! Już myślałem, że filmu nie będzie, bo coś mi tu telefon szwankuje. Ja oczywiście <laughs> bez niczego do kur to ja nie przyszedłem. Ale tak. Dlaczego taki tytuł stara, ale jara? Wzrósł strasznie popyt na jajka, więc trzeba było dokupić kur. Ale po kilku przemyśleniach stwierdziłem, że kupywanie młodych kur przy dzisiejszym roku i tym, co się dzieje tu w okolicy, czyli są problemy zdrowotne z młodymi kurami, stwierdziłem, że chyba w sumie młodych kur po części sensu kupować nie ma. No ale co? Skąd tu wziąć starsze? Czy jakieś ten? Jeżeli chodzi o takie zakup jak w Polsce, kur typu Rosa i te podobne, tego tu jest bardzo mało, więc ciężko takie kury kupić. To jest większość kur typowo rasowych, żadnych towarówek i tym podobne. Jest tego naprawdę niewiele. Ale moi drodzy, postanowiłem tu za radą i po dyskusjach z Osiołkiem, pozdrawiamy, że kupię kury starsze. W okolicach około 18, 12, nawet 20 miesiąca. I zaraz tu na pewno trafi do mnie tekst, po co kury wyniesione? Hugo kołątaj. Może wasze się tak wynoszą, moje nie za bardzo, bo jeżeli chodzi o nośność nawet moich lękornów, które tu posiadam, są tu kury już prawie 4-letnie i ich nośność nadal jest w granicach około 70%, więc żadnej tragedii to nie ma. Pamiętajcie, ja nie karmię paszą, więc ciężko uzyskać nawet większy wynik. Ale dla mnie to i tak jest wynik zadowalający, w szczególności, że ruszył okres pierzenia. Nie wiem jak to u Was, ale już po moich wnioskach niektórych widać, że okres pierzenia w pełni, więc okres pierzenia ruszył jak trzeba. No i taka kwestia, że było trzeba kupić, tu jedną panią możemy już zobaczyć, to jest Lohman? Tak, tutaj to można nazwać Lohman. I padła decyzja na zakup kur starszych. Pierwsze trzy kury to już ostatnio Wam mówiłem, to były dwie kury Lohman i jedna towarówka, coś myślę, że coś jest w stylu tych Grenschel, jak się nie mylę.
Coś tego. No ale trafiła się okazja na zakupienie kolejnych moich drodzy kurek. Razem już tych starych niosek jest około 15. I w sumie miały być to młode kurki, bo taka wygląda rozmowa, tak miało być ogłoszenie. Co doszło, co do jakiego, jakby to powiedzieć, dzień dobry, porozumienia. Okazało się, że to są jednak starsze kury. No ale jak szczerze mówiąc zobaczyłem, w jakich one warunkach żyją, choć nie, warunki były ok, tu nie da się nic złego powiedzieć, jak najbardziej. Co one jedzą, to aż mi się stwierdziłem jednoznacznie, że nawet za te pieniądze to jest 4,5 euro, 5 euro w sumie za kurę, biorę je. Mimo wszystko sprawdziłem, na szczęście są bez towarzyszy i bez pasażerów na gapie, czyli mówimy tu o ptaszyńcu. No i zostały zakupione 4 kurki Lohmann z tamtego roku. Myślę, że młodsze i szybka matematyka. Dzień dobry. I 8 moje bojlerki kochane. I 8 kurek rasy Sukces. Success, sukces, nie wiem jak to się mówi. W Niemczech sukces, w Polsce może być inaczej, to się mogę mylić. Zaraz zobaczymy, może podejdą. Wyglądają strasznie, <laughs> ponieważ błoto tam było nieziemskie, ale nie mówię o błocie, tu bardziej kwestia tego, bo kura to się doczyści. Co ja zobaczyłem w sumie, osiołek co zobaczył w korycie, bo ja na to nie spojrzałem na początku. Chleb moczony w wodzie. Normalnie, nie chciejcie wiedzieć, jak mi się zagotowało. No i dlatego doszedłem do wniosku, o, tu widzicie, latają tam, dwie sztuki są. No tam część jest w kurniku. No niedobrze mi się zrobiło i stwierdziłem, że biorę je zdecydowanie z tego miejsca, w szczególności, że były też z przeznaczeniem na rosół, a u mnie kurki, jak wiecie, sobie żyją. No to niech sobie żyją. Jedna kurka prawdopodobnie w ogóle jest ślepa na jedno oko i jeszcze kuleje. To dopiero zauważyłem, jak je przywiozłem na miejsce, ale że tak powiem, absolutnie mi to nie przeszkadza. Niech sobie żyje. Mają znosić jajka, co nie? Rosołek? Ale zauważyłem właśnie jedno. Tu jak widzicie moje, to jak widzą wiaderko, zieleninę, cukinię, to je po prostu gotuję. Wszystko się trzęsie, żeby tylko jadło. A tamte widzę chyba, że tego klimatu nie za bardzo znają. No ale oczywiście się nauczą i detoks też będzie przeprowadzony, czyli zero chleba. Zero. To nie? Tolek, lubicie chleb czy nie lubicie chleba? No i właśnie, jak to jest z tymi kurami? Czy te kury stare się nie niosą? Nieprawda, niosą się. Jeżeli kury mają odpowiednie warunki, wiadomo, że to nie będzie nośność jak pierwszego roku, czyli praktycznie w większości przypadkach stuprocentowa i wysoka, ale jeżeli zapewnimy kurom odpowiednie warunki oraz odpowiednie dietę, ich nośność będzie nadal wynosiła się około 70-80.
Procent, czyli żadna tragedia tak naprawdę, moi drodzy, prawdaż? Czyż nie? Co wy mnie tu podziobujecie? Żadna tragedia. Dlatego stwierdziłem, że zakupienie kur starszych, które są odporniejsze, jest lepszym rozwiązaniem. I dlaczego trafiło też na... O, tą panią? O, zainteresowała się. A to koleżanki. To akurat to ta powinna się zainteresować. Dlaczego zdecydowałem się też na Lohman? Bo tej barwy mi po pierwsze brakowało i w porównaniu z tej rasy, jak dobrze wiecie, ja chcę moje nioski miksować, wychodzą bardzo fajne połączenia kolorowe, więc dlatego też na te kury trafiło, żeby latało. Białych za bardzo nie chciałem ze względu na to, że moje kurki bojlera zostają. No ale cóż, były, no zdecydowałem się, że je wezmę, no to je wziąłem i przyjechały ze mną, prawda? Co ty myślisz o tym, panie Brahimie? Dobre rozwiązanie, więcej towarzystwa dla ciebie, czy tak nie za bardzo ci to w kolorki? Nie, ty jesteś bezproblemowy, prawda? Tak, jeszcze kwestia fajnych kogutów do kupienia, ponieważ u mnie to licho w tym roku. No ale mam nadzieję, że się trafi. Oczywiście moje stare kury rządzą, tu robią awantury jak trzeba, ale myślę, że to wszystko będzie kwestia czasu i bardzo fajnie się ze sobą dogadają i będzie wszystko ok. Prawda, brudasy? Choć widzicie, moje bulionki też są brudne, bo były cały czas błoto. O właśnie, ten kogucik ze mną zostaje prawdopodobnie. Nie? O! Wow! Ten kogut ze mną prawdopodobnie zostaje do moich panienek i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu, jak widzicie, młodzież już jest połączona, lata ze wszystkimi kurami, te średnie, nie ta najmłodsza, te średnie. No i moje stare wygi też są, prawda? Co nie? No. Stare wygi też są i ja uważam, że nie ma co patrzeć na to, a po prostu, tak jak mówię, mi zależy na zdrowotności i odporności stada, więc bardziej kluczowe biorę na to rzecz, a po prostu w przyszłym roku dojdzie trochę młodych niosek. W tej chwili tych niosek jest około 30 stanu niosek. Młode nioski już się moje większość niesie. I właśnie tu jest taki ten, że z oliwkowych jajek, moi drodzy, wyszły mi niebieskie. Tu kwestia też genów, tu bardzo dużo jeszcze rządzi marans, widzę w genach, w szczególności po młodych, więc nie ma co się przejmować. Brahmy, mam nadzieję, że w końcu też zaczną się pierzyć. O, tu możecie zobaczyć moją kurkę z tego roku, jedyną potomkę brach. Jestem mega, moi drodzy, zadowolony. Mega! Jestem tak naprawdę z niej zadowolony, że Głowa mała, ale myślę, że lęgi w przyszłym roku <laughs> tak nie będą wyglądać. Moje kochane kaczuchy. Tak, no biegusy też musicie podyskutować. Potośki! Tośki! Grubasy! Tosie! Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Lecą tam. Taśki! Taśki! No lecą, wy to jesteście w ogóle grube, spasłe już. O, a tu jest Brahimek, a tam synuś cały czas chodzi. No chodź, Brahim. Co ty tak chodziłeś? I tak to jest, więc jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy też macie kury stare, które się dobrze niosą? Stare, no właśnie to trochę tak brzmi dziwnie, bo to nie jest stara kura, dwuletnia kura nie jest starą kurą, więc nie wiem, czemu nabrała tytuł starej kury. Pamiętajcie, jeżeli chodzi o fermy i tym podobne, no na tym to polega. To kura ma, no, fabryka, bądźmy uczciwi. Ale myślę, czy my musimy robić fabryki z tego? Prawda? Powiedz mi, musimy robić fabrykę? Jakie jest zdanie na twój temat? On mówi, że raczej nie. Więc dlatego decyzja jest jaka jest. Nie ma fabryki. O, jest lalunia. Nie ma fabryki. Tutaj zauważyłem, że większość ferm, jeżeli dochodzi do likwidacji stad nośnych, jest to okres około 18-20 miesięcy. Więc czemu nie? Ale tak jak ja mówię, ja wolę po prostu sobie kilka młodych kurek zawsze zostawić i one będą po prostu też przeciągały ten okres pierzenia się starych kur. Pamiętajcie, że on istnieje. I wtedy się trochę wstrzymujemy jednak z tymi jajkami. I myślę, że to tak naprawdę w większości przypadkach to właśnie pierzenie jest okresem, dlaczego tak naprawdę fermy i tym podobne, czy też ludzie, sami gospodarze wymieniają kury, bo wtedy pamiętajmy, że to jednak się wszystko wstrzymuje i już tak fajnie nie jest. O. Jakoś to wszystko pójdzie, zobaczymy. Na razie się ze stadem, widzę, dogadują. Tam wiadomo, kilka kur, które rządzą w stadzie, będą się na chwilę rządzić. O, poszło! Ale myślę, że kwestia czasu i wszystko będzie w porządku i się dogadają. I będzie wszystko ok. Stary, w tamte trzy wczoraj fajnie wróciły już do kurnika. Same, więc nie ma problemu. Dzisiaj kury też dostały traweczki. Ale tak jak mówię, moje kury nie interesują się zbytnio dużej ilości trawą, więc Jakby to nie gra roli. Tutaj czekamy cały czas na potomków. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy Feniusia. Znaczy nie Feniusia, tu mamy Feniksy nasze, a tu młodzież nasza kochana. Młodziaszki. No, tu jest kogucik, który na pewno zostanie ze mną. Fajny kolorek. O, tu mamy starą właśnie tą kurę. I tu BSO. Też towarzystwo pilnuje. Bardzo dobrze. Co nie? O, bulionek musi być wszędzie. Te buliony to są jednak kury, które wiecznie za mną będą chodzić. Tośki, a teraz przyjdziecie do mnie, czy się obraziliście już na mnie całkowicie? Tosiu! Tosiek! Tosiek! Poobrażały się. Diabły. Tosiek! No co? Taś, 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 taś. Taś, taś! No chodźcie podyskutować ze mną. No chodźcie się przedstawić, czy coś, jakaś kultura wymaga. Nie no, kulturalne to one nie są. Chyba poszły po właścicielu. <laughs> Nie no, żartowałem sobie. <laughs> Ale fajnie przyrosły. Naprawdę, jeżeli chodzi o gąski, to jestem z nich tak zadowolony. Takie fajne towarzystwo, nawet ich nerwowość im przeszła, że jest się z czego cieszyć, prawda? To się, to się, to się, to się, tak. Teraz tak, porozmawiamy teraz. Ostro się nie złapiemy. No co? Co? Co, moje maluszki? Maluchy takie były. Już nie są? Nie są. Nawet są mega ciężkie, powiem wam. Jak ja ostatnio przenosiłem, to o! Kawał <clears throat> miacha, jak to się mówi, piekarnika. Ale nie, nie, nie. Nie będzie kawału piekarnika. No, tu też tak się dzieje. Dajcie znać, jak tam u was i jak jest właśnie u was z tymi kurami. Co wy o tym sądzicie? Czy też zmieniacie kury co 2 lata, czy raczej zostawiacie? Pamiętajcie, że tak jak u mnie na przykład te starsze kury, przypuśćmy, one praktycznie tak zawsze się zdarza, że któraś padnie czy coś. O, tu chyba mamy młode jajko. Te kolor, co chciałem powiedzieć. O! Tak, taki kolorek. To jest od młodych. Mi się tu niosą. Oczywiście jajka mniejsze, jak to zazwyczaj kury miksy, ale coś już jest. Więc tak to wygląda u mnie. Na tą chwilę największą nośność zdecydowanie posiadają silki. Niosą się 3, 5, szał. Szał i jeszcze raz szał. Więc moi drodzy, ja się z wami żegnam. Czekam na wasze odpowiedzi, czy tak często wymieniacie kury, czy nie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.